Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami w kolejnym haulu zakupowym. Chwilkę mnie nie było, chwilkę nie wrzucałam tych hauli, bo jakoś tak wiecie, takie małe, urywkowe te zakupy robiłam. Nieprzemyślane do końca, takie, no, nie było co pokazywać. Niby próbowałam coś tam wyjeść z zapasów, ale koniec końców się upierałam na jakiś dany smak, składnik czy coś i jechaliśmy do sklepu, wydawaliśmy pieniądze. No nie miało sensu te zakupy, więc wracam do Was z tygodniowymi zakupami. Możliwe, że dorobię albo dokupię pieczywko, bo wzięłam tylko jedną bułkę paryską. Choć w zasadzie jeszcze jakieś tam pieczywo mamy, ale no, może zaczniemy. Aha, to są zakupy z Lidla i z Biedronki za około 300 zł. No mało mi się <laughs> wydaje, że tych rzeczy tu jest jak za 300 zł. Ale no, dobra. Tu są... Ach, jeszcze tutaj nie ma 12 kartonów mleka 1,5%, bo już nie wyciągałam, a są schowane. Kupiłam truskaweczki, 2 kg, już trochę zjedliśmy. Frytki do włożenia do zamrażary, tortille, parówki dla męża, majonez lekki, najlepszy, pyszny jest. Melon był w promocji w Biedronce chyba za 4 zł za kilogram. Nie wiem, czy macie <laughs> jakieś rady, jak wybrać dobrego melona. Ja patrzyłam na to, który jest najbardziej żółty, więc mam nadzieję, że on jest dojrzały i będzie słodki. Była też papryka żółta w promocji w Biedronce, ale wzięłam tylko jedną, bo były takie nieładne, zwiędnięte i ble, nie miałam... No, pewnie bym wzięła i wyrzuciła w domu, więc bez sensu kupować. Tym bardziej, że ostatnio na Biedronce się bardzo przejechałam, bo kupiłam 2 opakowania pomidorów, które spleśniały na drugi dzień. Więc obraziłam się na jakiś czas na Biedronkę i chodziłam tylko do Lidla. No, ale zobaczymy. Może tym razem będzie lepiej. Wzięłam roślinne kabanosy dla siebie. Tutaj jakaś szynka dla męża, rolada ustrzycka wędzona. Ja uwielbiam wszystko, co wędzone, więc wędzony ser jest pyszny. Pyszny. Tutaj salami dla mojego męża, coś sobie wybrał takiego. Wziąłem 2 opakowania warzyw na patelnię, bo też były w promocji przy zakupie dwóch. Jedne po indyjsku i one są najlepsze, nawet ta przyprawa w środku jest pyszna. I po meksykańsku są ok, ale nie takie dobre jak indyjskie. Jedno masło, bo nie było żadnej promocji, a już nam się skończyło. Ta sałatka, złoto, Boże, jak ona jest pyszna, totalnie. Próbowałam ją zrobić w domu, nie wyszło mi absolutnie nawet coś podobnego do tego, więc musiałam sobie kupić, bo miałam takiego smaka na to. Pycha to jest, to chyba około 6 zł kosztuje. Czasami mi się uda kupić na tej promocji minus 50%, ale dzisiaj nie było, więc wzięłam. Pyszności. Właśnie ta bułka paryska jedna. Te kany pomarańczowe, nie piłam jej, ale spróbujemy. Tak sobie myślę, że może będę zaparzać i potem pić zimną, po prostu jako taki napój, tym bardziej, że teraz są takie upały. Dwa razy tofu wędzone.
Jedne parówki wege. Wzięłam dwa opakowania kukurydzy, bo też były w promce przy zakupie dwóch. Chyba minus 40% drugie opakowanie. Mr. Magiki 2, bo nam się skończyły. Piwko zero, pomarańcza sycylijska z limonką. Nie piłam, więc nie wiem. Ogórki małosolne. Wiecie co, dzisiaj w Lidlu były w promce. Przy zakupie dwóch wychodziło chyba 6 coś za jedno. I jak tak patrzyłam na cenę ogórków plus te dodatki, żeby zrobić własne ogórki małosolne, to się nie opylało kupować osobno, tylko bardziej się opylało to. Już je jadłam, są bardzo dobre, tylko są mocno słone, także musicie uważać na to. Ja sobie zaraz do jakiegoś pojemnika przeleję, ale były naprawdę smaczne. I nie tylko mnie smakowały, więc spróbujcie. Serek do kanapek, jeszcze gdzieś bym był jeden, a tak ten. Dwa opakowania kurczaka dla kota, hummus. Chciałam wziąć ten potrójny, ale nie znalazłam. A ten z buraczkiem jakoś mi najbardziej wchodzi, bo jest słodki. Taki posmak słodki. Ryż jaśminowy, najlepszy. Ketchup, jakiś wziąłem czosnek, bazylia. No i ta pizza. Mówiłam Wam, że ona jest super, że smakuje jak z pizzerii, jak ją dobrze zrobicie na taką, wiecie, chrupiącą. Także, a kosztuje 15-16 zł. Ostatnio zamówiliśmy wczoraj z Dagrassą za 75 zł pizza, a nic specjalnego. I tak mówię, ja pierdzielę. Nie opyla się. Więc to naprawdę spoko opcja za 16 zł, a zadowoli Was i jakbyście w pizzerii jedli. Także taka sytuacja. No dobra, to by było tyle na ten tydzień. Może uda mi się nagrać albo co jemy, albo co plan posiłków. Zobaczymy. Dam Wam znać. Dobra, zostawcie łapkę, dajcie znać, że tutaj jeszcze jesteście, napiszcie komentarz, subskrypcję zostawcie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, pa!